Na program zaprasza sponsor bank B N P Paribas, oferujący produkty i usługi dla przedsiębiorstw i korporacji.
Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, Małgorzata Grzegorczyk, to jest Puls Biznesu do słuchania. Od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy Brytyjczycy zdecydowali w referendum, że chcą wyjść z Unii Europejskiej, powstały tysiące analiz i dokumentów dotyczących konsekwencji tego ruchu. Tyle się tego nasłuchaliśmy, że można było przeoczyć trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli datę wystąpienia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Nie dało się natomiast przeoczyć zakończenia okresu przejściowego, który nastąpił z końcem dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejki tirów i czekający dniami i nocami kierowcy, którzy mogli nie dojechać do domu na święta, ratowani przez polskich medyków, którzy przeprowadzili testy na koronawirusa. Puste półki bez unijnej żywności. Takie obrazy towarzyszyły nam pod koniec ubiegłego roku. No i co prawda dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, ale nie jestem dżentelmenem. Minęło już kilka tygodni od zmian i postanowiłam sprawdzić, ile kosztuje Brexit. Pytam ekspertów od eksportu, eksportera, szefa firmy transportowej i analityczkę w banku inwestycyjnym w Londynie. Kto ich zdaniem płaci za Brexit i jakie mogą być z Brexitu pożytki? Tego dowiecie się z dzisiejszego podcastu. Zapraszam!